Witam, tu Emil i chciałbym zacząć pierwszą część, pierwszy filmik z serii Zagrajmy w Need for Speed World. Zapraszam do oglądania. Okej, więc tak, jak gra się włącza, to zacznę może od tego, że filmik jest pierwszy, pierwszy to jest filmik z serii i tak nie jak większość była tego typu filmików, że zaczynamy od pierwszego levela i idziemy coraz wyżej, coraz wyżej, coraz wyżej. Ja właśnie chcę zacząć taką serię od poziomu maksymalnego, czyli 50. I tak, aut mam 16, poziom 50 i mniej więcej pokażę wam, jak się gra na wyższych levelach, jak łatwo taki level dobić i jak mniej więcej samochody tuningować, żeby była dobra gra i szybka jazda. Jeszcze raz zapraszam. Oj, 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 coś się gra długo włącza. To pewnie dlatego, że dzisiaj wieczorem był update i wczoraj wieczorem, przepraszam. I no mam nadzieję, że się nie będzie lagować w czasie gry. Super, możemy zaczynać. Okej, Need for Speed World, oje, dobrze. Więc na początek widzimy mojego Skyline'a, ale to tam jest tylko takie auto do pobawienia się tu i tam, gdzie niegdzie. Na wyścigi na pewno go nie biorę. Więc tak. Widać tutaj 50 level. I jak można zauważyć, kasy trochę mam, czyli się pobawimy. Nitra brak, będzie trzeba boosty doładować. Ok, idziemy do house. Idziemy do house'u, domku naszego. I zaczynamy. Oj, naprawimy tego. Z racji tego, że był najnowszy update, to będzie parę zmian na serwie. Więc zaczynamy. Wybieranie samochodu. Pontiac GTO. To jest w zasadzie moje drugie auto, bo kupiłem go. No, części mam w miarę dobre. Te osiągi można zauważyć. Ale nie po to tu się znajdujemy. Nie wiem, może na początek zaprezentuję jakiś wyścig z klasy trzeciej, bo będzie najłatwiej. Może BM-ką? Tak, BM-ką będzie najfajniej. Tu zamianę. Nie wiem, może chcecie zobaczyć tuning, części, coś takiego. Staram się wam pokazać wszystko, jak najbardziej mogę. Silnik 17, 15. Części są w miarę dobre. Nie wiem, może dam radę coś zmienić, by szybszy chociaż był. O.
Oj, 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 raczej nic z tego nie będzie. Zobaczymy. Nie, dobrze. Raczej już nic tutaj nie polepszę. Okej, dobrze. Możemy zaczynać. Z racji tego, że był nowy update, to... Oj, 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 trzeba w ustawieniach popatrzeć. Audio. Okej. Zobaczymy. Chwila, chwila, moment. Jeszcze tutaj zobaczmy. Byście mogli usłyszeć dźwięk samochodu chociaż. Okej, możemy zaczynać. O, tak. Będzie się znacznie lepiej grało. Trochę tu trzeba. Wprawdzie nie przygotowałem się ze strony technicznej na taki filmik, ale mam nadzieję, że to was nie znudziło i możemy zaczynać. Jak co po update'cie mamy mało wyścigów do wyboru, no ale sprawdźmy, co mamy. Tryb wielosób, a tam będziemy jeździć na jednym graczu. Tutaj na moich filmikach będziecie się dużo dowiadywać na temat nowości, jakie będą na Wordzie i tak ogólnie wszystko, co nowsze będzie na Wordzie, to postaram się wam prezentować. Nie wiem, czy znacie kanał Danego Polaczka. Dany Polaczek to jest... Od paru dni zacząłem z nim grać i tworzymy w miarę dobry duet, więc zapraszam do lajkowania i subskrybowania również jego kanału. Oczywiście nie zapomnijcie o moim. I jak macie jakieś pytania, walcie śmiało. Na pewno będą filmiki z serii z zapytaj tam o Worda i tak dalej. Możecie pytać, o co chcecie, o filozofię, o różne gry, o Worda i postaram, ale to naprawdę postaram się na wszystko odpowiedzieć jak najlepiej. Więc macie jakieś pytania na temat Worda albo coś, to walcie śmiało. Rozumiem, że jeszcze jest coś takiego jak wyścigi i jeśli byście chcieli się pościgać, to jak macie kolegę, z którym gracie i uważacie, że dobrze jeździcie, znaczy na pewno dobrze jeździcie, bo jak się już gra powyżej 2 tygodni, to już z jazdą problemu nie ma. No to zapraszam propozycję wysłać na moją wiadomość albo na wiadomość danego Polaczka, że chcecie z nami się ścigać, możecie duet, możecie solo i tak o, dla zabawy można się ścigać, tak? Ta gra jest po to, żeby przyprawiała o radość, szczęście i tak dalej, a nie o jakieś tam nie wiadomo co. Więc jak chcecie, to śmiało możecie zapraszać do wyścigów, chętnie będziemy tak na takie coś odpowiadać i bardzo będziemy szczęśliwi, jeśli będzie jak najwięcej takich, bo chcemy właśnie, żeby gracze się tak mniej więcej poznali i żeby było w miarę wesoło.
Oczywiście jak chcecie, to możecie dołączyć do tych filmików, możecie, nie wiem, napisać, że chcecie też być na YouTubie, no to śmiało możecie pisać, to wtedy będę zapraszał na wyścigi, będziemy razem się ścigać na filmikach, możemy rozmawiać, jak macie Skype'a, no to śmiało, możemy na Skype'ie rozmawiać i żeby było w miarę wesoło i kolorowo, tak? Oj, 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 tutaj słabą prędkość wyciągnąłem, okej. Tam jak widzicie 50 level to exp nie leci, no ale przynajmniej można trochę zarobić. No widzicie, po update'cie mapka jest słabo zrobiona. Wracając też do update'u, no to zobaczcie sobie sami zresztą, jak jest zrobiony ten kupno samochodu, dealer. Wszystko zmienione, według mnie na gorsze, bo są ceny wyższe, są auta niezbyt mądrze zrobione, zobaczcie, jakiś tam, o, tak jak był ten Dodge Challenger RT dostępny za tam 30 tysięcy czy ileś, no to teraz jedynie za bosty jest. Druga wyjściówka też za bosty i za 125 tysięcy go można kupić. To jest tak trochę dziwnie zrobione, no ale okej, to auto można było kupić za 60 tysięcy, 550 tysięcy trzeba na nie wydać. Dziwne, bardzo dziwne. Ale no co, no to może jeszcze pokażę, jakie mam samochody i będę kończył, bo czas goni, a następny odcinek być może wieczorem, ale to już może jak Daniel wróci tam, dokąd to on tam pojechał i w dwóch zrobimy może coś nowego. Okej. Tak, Lexus, Dodge Challenger, Chevrolet El Camino. Pamiętam jeszcze na starych, tam na starych tych osiągach i tak dalej, to jak ktoś miał El Camino osiągi 560 na speedzie, no to to już był koks i tak dalej. Ja pamiętam, że to El Camino jest tak zrobione, że miało osiągi 606. Tutaj zobaczcie sobie części w miarę dobrze ułożone, w lepszej kolejności. O, Mercedes, moje pierwsze auto za bosty. Haha. Jeden Procar, moje najszybsze auto. Lamborghini Murcielago, też również za bosty. RTRX, prawdziwy potwór tej gry. Audi S5. Ford Mustang Boss, 69 rocznik. Chevrolet Camaro SS. Mitsubishi Eclipse, moje ulubione auto z klasy pierwszej.
Porsche 959, Ford GT, Nissan Skyline i nowy nabytek Nissan 200 SX S14. Dobrze, Mitsubishi Eclipse, zakończymy odcinek. Więc tak. Więc jak macie jakieś propozycje na temat Worlda, jakieś wyścigi, coś tu ten, no to zapraszam. Jeszcze raz mówię, żebyście komentowali, subskrybowali, dawali lajki i wszystko, co na YouTube można w pozytywnym sensie robić. A więc dziękuję za obejrzenie, pozdrawiam i zapraszam na kolejne odcinki.